Witajcie kochani na kanale MiMeRuna trzydziestego września. Mamy dziś piątek, kochani, ostatni dzień tygodnia zawodowy dla nie wszystkich oczywiście, ale dla większości. Słuchajcie, dzisiaj dla mnie też wielki dzień. Dziś jestem ostatni dzień w pracy. Kończę etap, <laughs> kolejny etap w swoim życiu i od poniedziałku rozpoczynam nową pracę w nowym miejscu, z nowymi ludźmi. A więc idę w nowe z nowym rokiem numerologicznym. Wchodzę też w jedynkę, bo jestem tak trójeczką numerologiczną. Więc otworzyłam się na to nowe i rozpoczynam nową przygodę. <laughs> Ale wystarczy o mnie. Dziś mamy piątek, cieszmy się. <laughs> Dobra energia, energia Wenus. Jak wiecie, podczas, właściwie, właściwie w piątek każdemu, prawie każdemu e, dopisuję dobre samopoczucie, bo jest ta energia Wenus, która wprowadza nas w dobry nastrój. Patrzymy bardziej optymistycznie na świat, yy, łatwiej też wydajemy pieniążki, jeździmy na jakieś większe zakupy, umawiamy się też do fryzjera, do yy, kosmetyczki, więc yy, warto uważać, yy, trzymać rękę na pulsie, jeśli chodzi o finanse, ale też przepiękny dzień dla rodziny, dla przyjaciół. Warto ten czas spędzić właśnie w gronie yy, najbliższych, yy, cieszyć się bliskością. Dzisiaj taka energia, że będziecie bardziej otwarci, aby wyrażać też swoje pozytywne uczucia, czy powiedzieć o sobie, czy w rodzinie, partnerowi, partnerce, dzieciom, czy też znajomym, jak są ważni dla Was, jaką rolę pełnią w Waszym życiu, docenić. Ale ten dzień przede wszystkim właśnie przeznaczcie, kochani, na przyjemności, na rozpieszczanie siebie, bliskich, może jakaś restauracja, może właśnie zakupy, spędzanie czasu. Warto ten popołudniowy piątek, jeśli ktoś ma wolne, to i cały dzień spędzić właśnie tak lżej, podokańczać to, co yy, macie do dokończenia i za dużo nie planować ciężkich y, rzeczy. Słuchajcie, kochani, na tego trzydziestego września, na ten piątek, kochani, mamy runę Wyrt, dwudziestą piątą runę Futharku. Runa, która mówi o tym, że runy przykryły, tak, przesłanie na dzisiaj, ale wiemy, że jeżeli się pojawiła, to znaczy, że chce, abyś to, co się dzisiaj wydarzy, ta zmiana, żeby została przez ciebie zaakceptowana.
Przed Tobą wiele możliwości i tak naprawdę pod każdym względem. Runa Wyrd mówi o tym, żebyś przyjął wszystko, co przyjdzie dzisiaj, z otwartym sercem. Jest to runa karmy, siły wyższej, kochani, i głębokiej przemiany. Patrząc przez pryzmat siebie, mogę powiedzieć, że już w tej chwili wiem, że ta energia dzisiaj jest tożsama z tym, <laughs> co dzisiaj będę przeżywać, jaki to jest dla mnie dzień. Tak, zmiana. Portal do innego świata, kochani. To dzień, w którym może Cię czekać właśnie wielka zmiana. Może nie tak duża jak u mnie, ale otwórz się na tą zmianę, ponieważ runa mówi tutaj, że należy ją przyjąć. Należy ją przyjąć, bo czeka Cię coś nowego. Coś nowego. Poprzez to będziesz doświadczać nowych rzeczy. Ona pełni rolę tak jakby bramy, nie nagłej, ale nieuchronnej. Należałoby się temu poddać, bo przed tobą wszelkie możliwości. Życiowy moment. Życiowy moment, w którym tak naprawdę wszystko może się wydarzyć. W każdej sferze życia, czy zawodowej, czy w relacjach, czy w finansach. Warto poddać się losowi, bo tak naprawdę i tak nie jesteś w stanie wpłynąć na to, tak? Bo to jest taka zmiana nieuchronna. Wszystko albo nic. Zaakceptuj swoje przeznaczenie, mówi runa Wyrd. Ostrzega też przed złą radą, przed naiwnością, przed takim dziecinnym podejściem do życia, więc warto się też nad tym skupić. Ale przede wszystkim mówi, nie bój się, zaakceptuj swoje przeznaczenie dzisiaj. Przejdź przez tą bramę, za którą czeka cię nowa rzeczywistość. A więc otwórz się na to wszystko, co przyniesie dzisiejszy dzień. Bez strachu, z zaufaniem, a czeka cię nowe. I zobaczymy, kochani, jaki aniołek na dziś. Archanioł Uriel. Twoje uczucia zostały uzdrowione, co pozwala ci otworzyć się na większą miłość. Pomogę ci pozbyć się gniewu i niemożności przebaczania z twojego serca i umysłu. Nie ma co za długo, kochani, trzymać urazy.
Trzeba wybaczyć, wybaczyć dla siebie, żeby nie odczuć bólu, rozterki, smutku. Zrozumieć, dlaczego pewne rzeczy się podziały, dlaczego pewne rzeczy w naszym życiu, rzeczy, ale i ludzie, tak, osoby w naszym życiu się pojawiły. Poprzez te osoby, sytuacje, czego doświadczyliśmy, czego to nas nauczyło, co nam pokazało. A więc nie cierpmy, tylko zaufajmy, zróbmy plan, zastanówmy się i jeżeli należałoby, to otwórzmy się na zmianę, na nowe. Masz, masz, masz opiekę Archanioła Uriela. Pomoże ci się pozbyć gniewu i niemożności przebaczania. Możesz nie mieć zgody na zachowania pewnych osób, ale wybacz, wybacz dla siebie. Czyń cuda w swoim życiu. Czyń cuda w swoim życiu. Otwórz się na drugiego człowieka. Codziennie z pozytywnym nastawieniem patrz na życie, na drobne rzeczy, najmniejsze, doceniaj, dziękuj. A będziesz tą swoją pozytywnością zarażał też innych, którzy też być może za pośrednictwem twojej osoby, poprzez to twoje światełko pozytywności będą korzystać z twojej wiedzy, z twoich doświadczeń, z tego, że ty pewne rzeczy widzisz głębiej i zaczną też malutkimi kroczkami iść w tą dobrą stronę. I też przejdą przez bramę bez gniewu, bez y, smutku, bez y, trudu, bez obarczania za niedogodności innych osób. Spojrzą głębiej w siebie, zrozumią siebie. Zaakceptuj swoje przeznaczenie, nie bój się. Przejdź przez bramę, za którą czeka cię nowa rzeczywistość. Wszystkiego dobrego, kochani. Przepięknego piątku. Bawcie się, radujcie, bądźcie w energii. E, tak, Wenus i otwórzcie się na to, co przyniesie dzisiejszy dzień. Wszystkiego dobrego. Ściskam Was mocno, każdego z osobna. Cieszę się, że jesteście, że komentujecie, że dajecie łapki w górę. Dla mnie to jest bardzo cenne. Dziękuję Wam serdecznie. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.